Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Serdecznie witamy.
Dzisiaj czwarty dzień rekolekcji. Patronką dzisiejszego dnia jest Maria Magdalena. Jest to apostołka apostołów, jedna z największych świętych, jednocześnie osoba grzeszna, która spotkała się z tak wielką miłością Chrystusa, że stała się święta. Jest to wielka dla nas nadzieja. Doświadczeniem naszego dnia jest przede wszystkim to, a może powiem najpierw, co nie jest największym doświadczeniem dnia dzisiejszego. Na pewno nie jest to konferencja ojca Josa. Na pewno nie modlitwa uwielbienia. Na pewno nie namiot dzielenia się Słowem Bożym, dzielenie się Słowem Bożym. To są wielkie rzeczy, ale nie najważniejsze. Na pewno rzeczą nie najważniejszą, co jeszcze było?
Pokoje prorocze.
Nie były pokoje prorocze. Najważniejszą rzeczą w dniu dzisiejszym była Eucharystia. I w Eucharystii doświadczyliśmy żywej obecności Jezusa, naszego Pana, naszego brata, naszego Zbawiciela, Króla. Komunia Święta jest najbardziej intymną częścią życia chrześcijańskiego, chrześcijanina. Doświadczamy pełnej jedności z Jezusem. Jego krew miesza się z naszą krwią. Doświadczamy pełnej komunii. I nic nas nie jest w stanie zniszczyć, nic nie jest nas w stanie zabić, bo gdyby nawet zabiło, to my trwamy w Jezusie Chrystusie i my zmartwychwstaniemy, bo On nam to obiecał. Jezus jest krzewem winnym, a my Jego latoroślami. Dopóki w Nim trwamy, On trwa w nas i nasze życie obfituje w Jego owoce. Kto trwa we mnie, choćby umarł, żyć będzie.
I każdorazowo w czasie Eucharystii doświadczamy tego, że Jezus żyje i że to się cały czas dokonuje jednocześnie. Z Kalwarią możemy wejść na Kalwarię, trwać.
I możemy uczestniczyć w wydarzeniach, które działy się w wieczerniku i równolegle doświadczać Jego zmartwychwstania. I dlatego jest to tak bardzo dla nas ważne. I ojciec Josh objawił nam, pomaga nam rozpoznać te tajemnice, które są w większości dla nas zakryte, były do tej pory zakryte. Dzieje się to jak w trakcie zaślubin, kiedy oblubieniec powoli, powoli zdejmuje zasłonę z twarzy swej oblubienicy. I dlatego chcielibyśmy was wszystkich, jeżeli nie mieliście do tej pory czasu odtworzyć dzisiejszych, wczorajszych, przedwczorajszych katechez ojca Josha, żebyście uczestniczyli w tym i poznali, na czym polega apokalipsa, czyli odsłanianie najgłębszych tajemnic Bożych, które możemy oglądać przez Jego rany. Jego rany, które są widoczne na krzyżu zmartwychwstałym. Zapraszamy.
Ojciec Josh pokazał nam dzisiaj, że tą właściwą perspektywą oceny świata jest ta, którą ma Pan Bóg. To z tamtej strony życia po śmierci widzimy prawdziwy sens naszego życia. My tutaj mamy ograniczone możliwości i często błędnie oceniamy różnego rodzaju rzeczy, które się koło nas dzieją i nas dotyczą. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy.